Dzień dobry, nazywam się Michał Miłowski i serdecznie zapraszam na film. W dzisiejszym filmie chciałem Państwu w skrócie zaprezentować chemię do prania dywanów na wskroś w kąpieli wodnej, którą używa się w pralniach dywanów, i przy okazji zaprosić na całą serię filmów, w których szczegółowo będę opisywał każdy preparat po kolei. Oferowana przez nas chemia pozwala na pranie dywanów syntetycznych, wełnianych, jedwabnych, zarówno tych tkanych maszynowo, jak i tkanych ręcznie. Najbardziej delikatnym, a jednocześnie skutecznym preparatem jest preparat Wool. Szczególnie zalecany do dywanów orientalnych, wełnianych i jedwabnych. Kolejnym preparatem jest Amolux. Jest to najczęściej używany preparat na pralniach dywanów. Służy do prania dywanów syntetycznych, zarówno ręcznie przy użyciu szorowarek tarczowych, jak i maszynowo przy użyciu automatów szorujących, jak i również do namaczania dywanów. Aktiw to silnie pieniący koncentrat, bardzo wydajny, który stosujemy do silnie zabrudzonych dywanów syntetycznych. Ultra to nasz magiczny środek do prania dywanów na bazie rozpuszczalnika. Poradzi sobie naprawdę z każdym ekstremalnie zabrudzonym dywanem. Yy, możecie go również używać w stosunku jeden do jeden jako e, odplamiacz. Usunie z pewnością każdą gumę do żucia z dywanu, wosk, plastelinę i tego typu e, zabrudzenia. Kolejny preparat to Odor Eliminator. On z kolei skutecznie usunie każdy zapach nieprzyjemny z dywanu. Przede wszystkim i najczęściej jest to mocz, ale oczywiście też fekalia, pleśnie i grzyby. Hali to preparat do zmiękczania runa dywanów. Zapobiega elektryzowaniu i pozostawia świeży, przyjemny zapach. Kolejnym preparatem jest lanolina. Lanolina służy do impregnacji dywanów. Została stworzona na bazie naturalnego wosku owczego, czyli lanoliny, i jest jej tu aż siedemnaście procent. I ostatnim preparatem w naszej ofercie, który służy do obróbki finalnej, jest Smell Good. W dwóch odmianach mamy owocowy i kwiatowy. Nakładamy je po wysuszeniu dywanów, przed wydaniem i na pewno Wasi klienci docenią, gdy rozwiną dywan i poczują świeży, przyjemny zapach. Wszystkie preparaty są bardzo silnymi koncentratami i możecie z nich wykonać naprawdę setki litrów roztworu roboczego, dzięki czemu obniżycie sobie koszty na Waszych pralniach dywanów.
I już dzisiaj, jak wspomniałem na wstępie, zapraszam Was na serię filmów, na których szczegółowo każdy preparat pokażę, jak działa, jak go dozować, jak go używać, nie tylko na automacie szorująco-piorącym, ale również jeśli macie tylko szorowarkę lub wannę do namaczania. Pokażę Wam parę fajnych sztuczek, parę ciekawostek, jak usuwać plamy. Także już dzisiaj serdecznie <laughs> zapraszam na te filmy. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i serdecznie zapraszam do naszego sklepu internetowego w w w kropka protima kropka p l, gdzie w wygodny i szybki sposób możecie sobie zamówić i zakupić wszystkie nasze produkty w przeróżnych opakowaniach, gdzie jeszcze możecie skorzystać z bardzo korzystnych rabatów. A jeśli ktoś chciałby przetestować jakiś preparat, to proszę pisać w komentarzach. Dziękuję Wam jeszcze raz, do zobaczenia, hej!
Protima. Zadbamy o Twój biznes.